Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Mamy wykonać dzielenie sposobem pisemnym. Mamy podzielić liczbę cztery tysiące pięćset siedemdziesiąt dwa przez trzy. Zapiszę to z boku. Kreseczka u góry i zaczynam od pierwszej cyfry. cztery podzielić na trzy to jest jeden. jeden razy trzy to będzie trzy. Odejmuję. Mamy reszty jeden. Ściągam piątkę na dół. Jest piętnaście. piętnaście podzielić na trzy to jest pięć. pięć razy trzy to jest piętnaście. Odejmuję. Nie ma reszty. Ściągam siódemkę na dół. siedem podzielić na trzy to jest dwa. dwa razy trzy to jest sześć. Odejmuję jeden reszty. Ściągam jeszcze dwójkę na dół. dwanaście podzielić na trzy to jest cztery. cztery razy trzy to jest dwanaście. Odejmuję, nie ma reszty. I teraz już mogę powiedzieć, że cztery tysiące pięćset siedemdziesiąt dwa podzielić na trzy to jest tysiąc pięćset dwadzieścia cztery. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.